Tragedia kończy z oddaj kanał dla paszy.
No, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No, dzwonię w sprawie rowera 28.
Tak, aktualne.
To jest jakby pana rower, czy nie wiem, pana dziadka albo coś, bo to widzę, że jest starszy, takiej starszego daty.
Nie, no to jest rower z Niemiec po prostu.
A to jakby nie jest pana rower.
No jest rower, no bo to są kupione, są sprowadzane po prostu i są kupione i stoją na magazynie.
A, to pan jest sklepem czy handlarzem?
Nie, no ja to takiemu znajomemu panu wystawiłem te rowery, bo poprosił mnie, żebym mu sprzedał, bo on tam handluje tymi rowerami, nie?
No.
No i są na sprzedaż po prostu.
Słuchaj mnie pan. Mogę przyjechać go obejrzeć? No tylko chciałbym się przejechać na miejscu, tak? Zobaczyć, jak on chodzi, czy te...
A to nie ma problemu, oczywiście, nie ma problemu.
Tylko tak, no musi pan jakby wsiąść na te siodełko do mnie do tyłu i ze mną się przejechać, bo ja... No po prostu też nie będę jeździł tym rowerem samemu, tak? Ze mną będzie jeździł mój wnuczek czy coś. Chciałbym, że... Ile pan waży, tak za przeproszeniem?
80 kilo.
No to jakby pan mógł ze mną na taką przejażdżkę się wybrać, pan by tam z tyłu na siodełku posiedział sobie chwilę.
Nie ma problemu.
Tak? A ile pan ma lat, za przeproszeniem?
20.
A to pan jeszcze jest młody szczyl, tak? Dla takiego człowieka jak ja, to pan jest pionek.
Ale czemu pan tak mnie obraża?
No bo jesteś pionkiem, no handlujesz jakimś szrotem z Niemiec, no to...
Nie dalej.
Słucham? No widzicie, chcieliście rower? Kurwa, okularów nie mogę ubrać, bo mnie wyzywacie non stop.